Hej, siemano, z tej strony Berni, witam was dzisiaj w trzecim odcinku z Metra dwa tysiące trzydzieści trzy. Zaczynamy w tym samym miejscu, w którym ostatni odcinek zakończyliśmy, czyli w poziomie nazywającym się Lost Tunnels, czyli zagubione tunele. Ale chyba każdy zdążył to zajarzyć. Rzucimy im tam granata może. Boom! No, całkiem fajnie to wyglądało. Ale czy to coś dało? Ale rym. Halo? O, dwóch. Już jeden. Co oni robią tutaj? Zresztą nieważne. Ich sztuczna inteligencja nie powala jakoś specjalnie na głowę, ale czasami potrafią trafić. Znacznie lepiej zachowują się w tej grze potwory, jakby nie patrzeć. One przynajmniej mają jeden cel. Tylko taki, żeby nas zjeść. Wszystko zebrałem, co było możliwe? Chyba tak, więc ruszamy dalej. Halo? O, chyba koniec poziomu. Tak.
Our bloody skirmish with the bandits was over. I had expected mutants and monsters, but how many more of my fellow humans would try to kill me before I reached Polis?
The bridge is a nasty place, so here's the plan.
Okej. On są nawet drzwi, przez które tutaj wchodziliśmy.
Covered and you watch my back. If we work together, we'll make it. But don't play hero boy. I'm in no mood to get killed today.
Mamy tutaj może coś, co służyłoby nam do podniesienia? Nie, wątpię. Co to było? Nietoperze. Okej. O, filtr do maski przeciwgazowej. Tutaj mamy maskę chyba, ale nie wiem, czy ona służy nam do podniesienia. Boże, jak kości latają. Hop. O, ale daleki skok. Schodzenie po toręczu. O. Maseczka gazowa. Spojrzeliśmy na zegarek, ile czasu możemy na niej pociągnąć jeszcze. I jedziemy dalej.
Z czego ty, kolego, strzelasz z takiej odległości z shotgunu? O, ich jest z dwóch stron. Przeładujemy. Myślę, że możemy iść dalej. Przydałby się nam jakiś lepszy shotgun. Najlepiej z większą ilością amunicji. Ponieważ przy dwóch strzałach możemy zabić maksymalnie dwa mutanty. A one raczej chodzą w większych stadach, więc... O ty gnoju. Ten nie miał zamiaru walczyć. Nic tu nie ma? Dobra. Więc zwijamy się stąd i idziemy za naszym towarzyszem. Na plecach. Dobra.
Artyom, they sent some military drone. They're looking.
O, mamy tutaj amunicję. Całkiem sporo amunicji. I dobrze, bo tego nigdy nie za wiele w tej grze. Co to? Za dźwięk, jakby cichy motorek taki chodził. Wow. Czołg? Ja dobrze widzę? Opancerzona drezyna, która prawdopodobnie służy im tu jako czołg.
Okay, they're gone now. We can go.
Chyba musimy stąd skoczyć. A, nie. Jednak nie. Mamy przecież schody. Ciekawy jestem, czy automatycznie nas zmieni filtry w masce, po tym jak one się zapchają, czy w pewnym momencie po prostu zginę. Mam nadzieję, że jednak ta pierwsza opcja będzie tą prawidłową. Gdzie on jest? Ciekawe, czy wszedł na górę, czy gdzieś kontynuuje tędy. Już jest po drugiej stronie.
Wow, that was some ride.
Ech, ja mam tutaj opcję roz rozwalania jakichś skrzynek. Tutaj nic nie ma, ale jak my tam mamy zeskoczyć? Czy tędy jest jakieś zejście lepsze? Nie wygląda na to. O, mamy wejście do pociągu. Przeszukajmy szybciutko w poszukiwaniu jakiejś amunicji. Nie wygląda mi na to, żeby było coś, ale rumnąłem u ziemię. Z tym całym sprzętem. Nie mam jakiegoś zaufania do tych mostów, ale chyba muszę. Zabiłem go? No szybko. Przeszukamy zwłoki. Dobra. Lecimy dalej. Możemy wejść do pociągu? Tak, możemy. Raczej nie możemy, ale możemy podnieść amunicję. Co za broń? Kurde, nie ma jakiegoś innego wejścia? Jakieś grzyby zielone. Może tędy możemy się tam dostać. Nie. Tam była jakaś broń, ale mniejsza o nią.
I gave him shit.
Myślę, że bez niej też sobie jakoś poradzimy.
And the staircase. How convenient. Seems to me we're being lured in. Fuck it. Let's go.
Dobra. Co my tutaj robimy? Czy to jest ślepy zaułek? Hmm. Coś biegnie. Dobra. Żyjemy, ale było blisko. Jakby nie patrzeć. Szybki przeładunek. Czemu nie mogę zamienić tej maski? Czyżby nasza była w za dobrym stanie?
Dobra, idę. Póki więcej tam jeszcze nie wskoczył. Gdzie jest mój kolega? Który tak usilnie mi cały czas się stara pomóc. O! Nie możemy tego jakoś dezaktywować. Możemy wyciągnąć z tego granat, który był tutaj schowany. To odgłosy jak najbardziej mnie niepokoją. Obawiam się, że w którymś momencie na pewno się przerażę. I to nie byle jak. Okej, chyba skończyliśmy kolejny poziom. Tak jest.
Market station was just a little further, but Bourbon warned me that our path went through the lost catacombs.
Mamy tutaj tą mapę tego metra i z tego co wiem, bo zacząłem czytać tą książkę, to e, linie metra były podzielone na kolory, na, na jakie były one pozaznaczane ma na mapie. W tej chwili nie mamy tych kolorów, ale prawdopodobnie w oryginale tak powinno być. I ta główna linia, która szła przez większość terytoriów, to była linia czerwona. I nie wiem, czy właśnie nią się nie poruszamy teraz. O, przechodź sobie.
Suka! As if Nosalises behind us were not enough, now we're stuck in fucking graveyard. Artyom, search the bodies. I'll try to get our asses out of here.
Search the bodies. Nie ma problemu. Tylko czy nikt mnie nie podchodzi? Zaglądaj tu kolej. O cholera. Nie wiem, czy miałem za nim podejść, czy nie. To jest taka sama broń, jaką miałem.
Rusty piece of shit! Come on, open! Artyom, my gut tells me something is very wrong with this place. Remember our agreement. I'm counting on you, kid.
Odsuwa mnie to automatycznie.
Come on. Nice little grill. I promise you, dear, I will come back and lubricate you.
O, jeszcze troszeczkę amunicji. Taki sam rewolwer, jaki mam.
Also get you new paint. Oh, the great door. I hear you are calling me.
Wyczuwam, że moje klaciochy, pamięciochy gwałtownie spadają.
Yes, my mistress. I hear you. Yes, yes, yes.
Ale muszę biec sprintem.
Always, always.
Coś złego mnie goni.
Oh, yes. Now I am happy. Your songs are magnificent. Sing more.
I nie żyje?
Sing only for me. Ah!
What the hell just happened to me?
Hmm.
Artyom, did you hear those songs?
Nie wiem, czy oni czegoś tutaj nie ćpają, bo
Brr, I wouldn't wish it on an enemy.
grubo widzę mają. Świecące grzyby.
You know, you're tougher than you look. Let's go, move. We're almost at the market.
A mogę zdjąć broń.
It would be a pity to get eaten when we're so close.
Czy coś mnie goni? A idź stąd. Niestety pewnie znajdą inne wejście. O. Jakieś zwłoki. O, cholera. Może jednak temu panu podziękuję. No, daruję sobie.
And here is the market. Stay calm. Uncle Bourbon will get us in.
Trochę amunicji. Nie, naprawdę przydałaby nam się lepsza broń.
Hey, people! Open up! Don't let your two-legged brethren die a foolish death!
Z przodu czy z tyłu? O. O cholera.
Are you deaf in there?
Widzimy tu jakąś stację.
Or you're going to be eaten!
Niestety nie umiem rosyjskiego, więc nie przeczytam tego napisu. Ale wyczuwam, że będziemy się musieli obronić przez chwilę. Ponieważ raczej nie będą chcieli z nas wpuścić z tymi potworami.
Who the hell did you drag with you? Damn Lascelles and Simeon, start the trolley! We'll save the rest! Artyom, hang on! Fate's on our side!
Te potwory były chyba nazywane czarnymi. Z tego, co słyszałem w książce. Dzięki za pomoc, kolego. Myślę, że będę miał się niestety okazję odwdzięczyć. Masz lepszą broń, kurde. O, jakaś pomoc nadchodzi może? Czemu to się nie otwiera?
Let's kick some...
Shotgun jest niezwykle skuteczny przeciwko tym potworom, z tego co widzę. Musiałbym siedmiu na jednego użyć powiedzmy sześciu, siedmiu naboi z karabinu. A z shotgunu wystarcza tylko jeden. Jeśli oczywiście trafimy. Bo jakby nie patrzeć, to no, są one szybkie.
Hey, you! Show yourselves! Do as he says. These guys have no sense of humor. Are my eyes playing tricks? Bourbon, old friend, is that you? And I'd given up hope of ever seeing you alive again.
Rosyjskie metro jest tak zaprojektowane, by przeżyć wojnę atomową.
Simon, look who the snout scared up. God damn it. We stepped in his shit now.
Dlatego ci ludzie mają okazję się tutaj ukrywać.
Hey, Mikhailovich, what a coincidence!
Dobrze wybrali miejsce.
I was just coming to visit you. You hear that, boys? Set out the good dishes. Bourbon's come to visit.
Now, don't go running off, Bourbon. We've got a little job to finish, then we'll get back to you.
Ja mam amunicję wojskowej.
Remember where you should wait for me?
osiemdziesiąt cztery sztuki.
I do, I do. You sure?
Z tej wojskowej zazwyczaj się nie strzy-, nie strzela.
I can help you, remember? You get me, right?
Jest ona o wiele, wiele lepsza, ale
Absolutely.
trochę jej szkoda. No jest, to są na pięć do jednego. Za pięć sztuk tej gorszej amunicji mamy dwadzieścia, nie, mamy tylko cztery sztuki tej wojskowej, więc o jest. Dobra, chyba ukończyliśmy właśnie kolejny poziom. Market.
I'd never seen a market like this. You could buy almost anything. But Bourbon owed money to the Hansa sentries and was anxious to leave.
Dobra. Myślę, że będziemy tutaj mogli wykonać jakieś większe zakupy.
Holster your weapons at once. Who are you?
Chętnie kupimy sobie ten lepszy pistolet z tym celownikiem.
Come into the line! Slowly, slowly! I'll be damned! Bourbon! Hey, hey guys, we'd better search these two. <laughs>
Myślę, że po zrobieniu zakupów zakończymy ten odcinek.
So, you old drunk. What are you carrying this time around?
Ale fajny karabinek.
Who's the boy?
Look here, boss. I'm sure we can work this out.
Sure.
Musimy wysłuchać, co mają do powiedzenia.
Let's go and chat a little. And you keep an eye on this one, huh?
Hop.
Don't move! Stand still, I'm talking to you!
Jakiś opryskliwy gościu. Czyżbyśmy musieli tutaj czekać? Nie możemy się nigdzie wybrać?
Okay, these two may pass. Welcome to the market.
Okej.
Let's move our asses, or would you like to enjoy their company a little more?
Chwilę to trwało, ale jakoś to przeżyłem.
Hey, watch your tone.
We're in deep shit. No way I can pay back those rail car guys.
Myślałem, że tutaj coś mogę
We'll be lucky if they let us shovel shit for the rest of our days.
użyć.
Like Polis. The next thing that comes down that tunnel, I don't care if it's
O, mogę przeszukiwać ich szafki. Trochę to chamskie, ale w końcu to tylko gra.
What happened at
You haven't heard? Very strange.
Żołnierze, szpital, wszystko w jednym.
Charred bodies inside, some still seated. It was a nightmare. The terrain is difficult to traverse.
Well, we can't
O, co to mam iść?
And all the space between the carriages and tunnel walls is
Hmm, fajne drzewo.
There was something weird going on inside the train.
If anyone reads me, respond.
Go to police. No, najpierw bym chciał jakiś sklepik znaleźć.
Tell you.
Nie mów, że nie możemy tym przejść.
What kind of look?
Po drabinie nie, nie wyjdziemy.
After the watch.
No, she promised to go with me to pick mushrooms.
Radiostacja.
The boss is busy. Come back later.
Dobra, szef jest zajęty. Wróć później.
What's the occasion? Driver's Day again?
Come on. Think something.
You've no business here. This exit's locked down. Move along.
Was it Mama or
Hey, cut that shit out.
Co my tutaj możemy zrobić? O, amunicja. Możemy ją podstępnie ukraść. Mi to pasuje.
It was a nightmare.
Yeah, just like me.
O, metro naprawdę ładnie wygląda.
Ever since that time the
And all the space between the carriages
Ruskie potrafią się urządzić, nawet po tej wojnie atomowej. Tutaj mamy nawet jakieś targowisko.
I'll tell you about the hunters for one bullet.
Tutaj nic nie mogę kupić.
Mom won't give me any. Just
Nah, just looking.
Too hungry for that. You're in the mood to be telling tales.
Mięso.
Cousin said kids go too
Prawdopodobnie świńskie mięso.
And the mutants eat the kids' brains.
Dobra, idziemy dalej.
Tunnel from Sukharevskaya to the nearest inhabited place, where travelers tend to disappear.
O. Amunicja.
Medkits, filters,
Granaty, filtry do...
Come, traveling in dangerous Excellent choice.
Coś takiego by mi się przydało.
Definitely better than yours.
Side branches,
The best gun in the world. Recommended.
Someone who's heard
Throw your junk away.
Automatic shotgun.
That's for babies. Excellent choice. Good gun. Definitely better than yours.
You must never look at the Kremlin when you are up there outside. The stars on
This stuff is five times better than your toy gun.
One look,
Z kolbą i z optycznym.
Throw your junk away. That's for babies.
And all the gates are conveniently open.
Throw your junk away. That's for babies.
That's why the stalkers never go to the Great Library. One of them
Myślę, że ten będzie dla mnie najlepszy.
Good gun. Definitely better than yours. Throw your junk away.
Ale chciałbym celownik optyczny.
That's for babies.
Long range.
Excellent choice. Good gun. Definitely better than yours.
Hmm.
This stuff is five times better than your toy gun.
Wszystko jest lunetą. Ale w sumie ten shotgun też by mi się przydał.
Throw your junk away. That's for babies.
Ale myślę, że z tamtym shotgunem przez jakiś czas dam radę, a będę miał przynajmniej...
That's a deal.
Okej.
Hmm. As you wish.
Nie możemy nigdzie przeglądać naszej broni. Jesteśmy w granaty.
Blows your target to pieces. Make sure you can count to five. Should last around twenty minutes.
Apte-, apteczek mam pięć, filtrów dziesięć, więc myślę, że nie będzie problemów.
But if more than four hours, call your doctor.
Nóż mam tylko jeden.
Bang!
Granaty.
Problem's gone. Whatever.
Próbowałem escape'em wyjść.
Bullets exchange!
Medkits, filters, knives, everything you need when traveling in dangerous areas.
Tutaj co mamy? Naprawa broni. Okej, więc myślę, że zrobiłem to, co chciałem zrobić.
Bullets exchange!
I możemy powolutku kończyć ten odcinek.
Selling, buying!
The price is high.
On, chyba, chyba nie będę strzelał z tych kulek, więc myślę, że mogę je sprzedać wszystkie.
You don't have that gallery.
Okej. Więc dostałem trzy, tylko trzy monety za nie.
You're welcome.
Wydałem naprawdę dużo.
Medkits, filters, knives, everything you need when traveling in dangerous
I właśnie ta, na takiej zasadzie działają kantory walut. No dobra, więc dziękuję wszystkim za oglądanie mnie. Zapraszam do oceniania, komentowania i co tylko chcecie pod tym filmikiem. Na razie, cześć.